Zielona retencja rośnie, 3 dni, ponad 250 uczestników, warsztaty, wykłady, wycieczki terenowe, debaty, dużo pozytywnych wrażeń, wymiana informacji, wymiana doświadczeń. Naprawdę, naprawdę jedziemy do przodu. O czym jest konferencja Zielona Retencja? Konferencja jest o tym, jak adaptować polskie miasta do zmian klimatu. Tu spotykają się zarówno przedstawiciele samorządów, drogowców, wodociągowców, zakładów zieleni miejskiej, urbanistów miejskich. Łączymy różne środowiska i wymieniamy doświadczenia. Uczestnicy konferencji są zgodni. Wszyscy potrzebujemy w polskich miastach zielonej retencji. Co to jest zielona retencja? Zielona retencja to podpatrywanie natury po to, żeby zatrzymywać wodę w mieście, żeby przeciwdziałać podtopieniom i suszom.